Karta kochanków to karta miłości, miłości dobrej, miłości spełnionej, miłości pełnej szacunku, dobrych uczuć, namiętności, zaufania i karta wyboru oraz karta współpracy. I zastanówmy się, jak będzie wyglądał dzień, który w tej karcie właśnie się zaczyna. Dzień dwudziestego ósmego kwietnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Witam Państwa w Tarostacji i zapraszam na omówienie tarotowego portretu dnia. Tak jak powiedziałam, pierwszą kartą w dzisiejszym rozkładzie jest karta kochanków. Karta kochanków, której znaczenia przed chwilą omówiłam, ale y, karta kochanków, która znajduje się obok cesarza, może mm, oznaczać y, przede wszystkim to, że będziemy w tym dniu zastanawiać się, z kim nam po drodze, kto dobrze sprawdzi się jako współpracownik, kto dobrze sprawdzi się jako partner na, ta, na całe życie, z kim, z kim warto chociażby wyjechać na długi weekend. I z tych dwóch pierwszych kart, z karty kochanków i z karty cesarza, powstaje piękne koło fortuny na czwartej pozycji. Koło fortuny, które jest zwykle po prostu kartą pokazującą na to, że w tym dniu różne zrządzenia losu będą nami tutaj troszeczkę miotać. Niemniej jednak karta zrobiona z tych dwóch kart, czyli z kochanków i z cesarza, może oznaczać właśnie bardzo świadomy wybór, konsekwentne dążenie do celu i bardzo takie solidne trzymanie się granic, ale też granic swojego związku, trzymanie na wodzy uczuć, wybieranie zawsze siebie nawzajem, a nie jakiejś trzeciej, innej osoby, choćby nie wiem jakie piękne dary dla nas miała. Jeżeli, jeżeli nie umiemy z tych kart skorzystać, jeżeli nie potrafimy cieszyć się tym, co mamy, jeżeli nie potrafimy być władcą swoich namiętności, emocji, swojego rozumu w końcu, To być może bierze się to z poczucia bezwartościowości. Jest to jedna z kart, które wylosowałam dzisiaj jako karty dopowiadające, karty stali Chucka Spezzano, kart rozpoznania wewnętrznego. I nie muszę chyba tłumaczyć obrazu na tej karcie. Bezwartościowość to takie poczucie, że cały czas jesteśmy mali, że inni wielcy ludzie mogą o nas decydować, mogą przesądzać o naszym losie, natomiast my nie mamy nic do powiedzenia, nie jesteśmy władcami swojego życia. I w świetle tych kart dzisiejszy sukces byłby właśnie w takim bardzo stanowczym i konsekwentnym wyznaczaniu własnych granic i zarówno granic osobistych, jak i granic własnego związku, granic, któremu, których nikomu nie wolno na siłę przekroczyć, granic, które są dla nas święte, granic, które, tak jak już powiedziałam, my sami wyznaczyliśmy i my je szanujemy. I jeżeli zaś potrafimy tutaj z tych kart dopowiadających skorzystać, jeżeli zobaczymy, że to, co nas niepokoi, to, co gna nas gdzie indziej do innych wyborów, to może być tylko właśnie jakieś przekonanie z dzieciństwa, jakieś, jakieś takie właśnie niedowartościowanie, ale oczywiście możemy to pokonać, bo możemy przyjąć czyjeś przewodnictwo bądź przyjąć na siebie rolę przewodnika. Tak jak już na pewno wiele razy mówiłam, bo ta karta pojawiała się w rozkładach nieraz. Intencją tej karty jest pokazanie, że do nieba wchodzi się parami, czyli że w naszym otoczeniu jest osoba, która o wiele bardziej potrzebuje pomocy niż my sami i możemy w tym dniu spełnić się właśnie jako, jako przewodnik dla kogoś potrzebującego. I, i ten rydwan może być nie tylko ciągnięty przez nasze marzenia, nasze plany, nasze wizje, ale również przez, przez to, że będziemy pomagać komuś realizować jego plany, jego wizje, jego marzenia.
Tak jak powiedziałam na wstępie, karta kochanków jest kartą wyboru i chciałabym to jeszcze raz bardzo mocno podkreślić. Jeżeli mamy zdrowe poczucie własnej wartości, zawsze wybierzemy siebie. Zawsze będziemy stawiać siebie, swoje dobro, swoją miłość własne, własną, swoje granice, swoją drogę na pierwszym miejscu. Nie ulegniemy niczyjej sile, nie będziemy ulegać kaprysom losu, tylko sami najlepiej wiemy, co nam jest potrzebne do spełnienia. Spełnienia, które oczywiście pokazuje karta Świat. Karta Świat, która też mówi o tym, że możemy zamknąć jakieś, jakieś sprawy, jakieś niepokoje z przeszłości. Możemy skończyć bardzo w tym dniu pozytywnie pewien etap życia, pozamykać różne sprawy. No i w takim radosnym nastroju, jak pokazuje karta siły, która jest w ogóle kartą siły niezwykłą, gdyż nie, nie pokazuje tutaj żadnej, żadnej siły, oprócz może siły woli, siły uczucia, siły wyobraźni, siły marzeń, bo ta karta jest wręcz subtelna, wręcz, wręcz taka eteryczna, piękna i bardzo kobieca. Dlatego, dlatego, tak jak powiedziałam, jeżeli uda nam się wszystkie sprawy z całego tygodnia czy z wcześniejszych dni pozamykać, możemy spokojnie, w doskonałym nastroju ruszać na łono natury, na długi weekend, po to choćby, żeby odzyskać siły, żeby cieszyć się miłością i tym, co dał nam los. Tego Państwu oczywiście bardzo serdecznie życzę i chciałabym, żeby te najbliższe dni były bardzo miłe i przyjemne. Od razu, od razu uprzedzę, że kolejny dzień to będzie dzień siódmego kwietnia. W rozkładzie będą dwie siódemki, więc nie będzie to dzień dobry do podróżowania. Dlatego kto może, kto może już w piątek wyjechać na długi weekend, to, to prawdopodobnie lepiej na tym wyjdzie. Natomiast jeżeli odłożymy wyjazdy do soboty, no to może być, może być ciężko, może być trudno poruszać się po drodze lub mogą wystąpić jakieś opóźnienia czy kłopoty z przedstawicielami prawa bądź pojazdami. Ale o tym jutro.
No właśnie, w jutrzejszym rozkładzie będzie jeszcze podwójna karta siły, więc, więc na to też trzeba uważać, dlatego cieszę się, że ten dzisiejszy rozkład jest taki miły dla oka. Mam nadzieję, że dzień również będzie dla Państwa miły. Tego Państwu bardzo życzę i zapraszam na kolejny tarotowy portret dnia. Do usłyszenia.